Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na kolejnym specjalnym odcinku. No wprawdzie to nie będzie taki gruby draping jak ostatnio, ale jest co świętować. Mój kanał otrzymał ciekawą liczbę widzów, bo siedem tysięcy siedemset siedemdziesiąt siedem. No i myślę, że będzie to dobra okazja, żeby podrapać sobie zdrapki z siódemkami. I przygotowałem miks zdrapek za osiemdziesiąt pięć złotych. Brakuje jedynie dużego bonda za dyszkę, ale nie umiałem go nigdzie znaleźć w najbliższych kolekturach, a nie miałem też czasu szukać. Więc tutaj, ale myślę, że i tak odcinek na bogato. Wielka zdrapka za trzy dychy jest już wycofana. Jeszcze tam było małe Happy siedem też jest już wycofane, także no wszystko, co jest w ofercie oprócz tego bonda, będzie na dzisiejszym odcinku. Wszystkim bardzo dziękuję za to, że jesteście, za tak dużą waszą liczbę. No i myślę, że będziemy się tylko jeszcze w przyszłości rozwijać. Dzięki serdeczne jeszcze raz, więc zapraszam na draping. No to zaczynajmy. Weźmy sobie jedną ze zdrapek Super siedem. Mam cztery fioletowe i jedną czerwoną. I szukamy siódemek. Mamy dwa, dziewięć, cztery, trzy, osiem, sześć i pięć. Czyli niestety zaczynamy z zdrapką przegraną. To teraz może tak dla urozmaicenia fioletową wersję i przechodzimy do kolejnych zdrapek. trzy, dwa, cztery, dziewięć, osiem, sześć i pięć, czyli tutaj podobna sytuacja, mamy zdrapki przegrane. Pącik zero zero siedem, mamy okulary, kapelusz, tutaj jest kask, dalej mamy klucz, mapa, świat, latarka, znak, czy w bonusie będzie pik? No niestety mamy motor, czyli nie udało się. Dobra, to weźmy sobie teraz zdrapkę zadyszkę, boom, trzy siódemki. Tutaj niestety głównych wygranych nie ma, ale no, jak odcinek siódemkowy, no to myślę, że przy jednej sztuce nie zaszkodzi. Może akurat coś losowego wpadnie. No to szukamy siódemek. Pierwsze dwie gry niestety nie zawierają takiej. Tutaj tak samo. Gra szósta. O, patrzcie moi drodzy, mamy dwie siódemki. No, no to co, opłacało się wziąć boom, nie? Super. Zaraz zobaczymy, co pod tymi siódemkami się kryje ciekawego. Tu mamy kolejną siódemkę, czyli co? Co najmniej trzy dyszki wejdzie. No pięknie, pięknie.
Kolejna gra, tutaj już nie ma nic. Tu tak samo, gra dwunasta też nie mamy. I ostatnie podejście też nie ma. Czyli jesteśmy skazani na te trzy siódemki. Uwaga. Tutaj mamy dyszkę, czyli jest dwadzieścia, a tutaj mamy dyszkę, czyli jest trzydzieści złotych. Świetna wygrana w zdrapce Boom. I to mi się podoba. Dobra, weźmy sobie teraz małą siódemkę. Mamy sześć, osiem, trzy, pięć, dziewięć, dwa i cztery. Czyli to do pustaków. Kolejna tutaj, może niech będzie rubinowa siódemka i drapiemy. czterdzieści dwa, jedenaście, dziesięć, pięć, osiemnaście i drugi rządek. Szukamy siódemki bądź rubinu, ale niestety nie znajdujemy. No patrzcie, tylko ta boom wygrywa na razie. Dobra, to weźmy sobie teraz zdrapkę za dyszkę. O, może teraz biga. Podrapiemy siódemka lub plik do znalezienia. Zdrapka z numerem pięć. I szukamy. Jest tak, tron. Tutaj mamy lustro, świnkę, okulary, serducho, podkowa, trofeum, sztabka. Tutaj mamy kapelusz oraz diament. Połowa za nami, prezent, worek, moneta. Tutaj mamy torbę i bransoletkę i kończymy na dzwonek, naszyjnik, kolczyk, pierścionek i perfumy. Także niestety zdrapka jest przegrana. Tak, oznaczenia są różne, nie? Tak, J H. Dobra. No to przechodzimy dalej. Super siódemka numer cztery, tak. Mamy pięć, cztery, sześć, dziewięć, dwa, trzy i osiem. Uparta zdrapka niestety, ale my się tak łatwo nie poddajemy. Teraz mamy z piłeczkami tenisowymi zdrapkę siedem. Niestety włochatej trawy nie było. trzydzieści cztery, szesnaście, jeden, trzydzieści trzy, dwadzieścia i drugi rządek. Tu jest jedenaście, trójka, dziewiątka, dwójka i dziewiętnastka. No normalnie jazda, nie? Bez trzymanki. <laughs> Dobra, ostatnia siódemka.
Mamy cztery, trzy, sześć, osiem, dziewięć i pięć. Patrzcie, na pięć zdrapek Super siedem, żadnej wygranej. Nie, naprawdę, te zdrapki za dwa złote to, to jest jakaś masakra. Dobra, teraz zdrapka premia. Premiera fatalna, no rewanż taki sobie. Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. No to drapiemy. Tutaj niestety nic, tutaj tak samo. Gra czwarta też nie. Piąta, szósta. Gra siódma niestety. Gra dziesiąta. Pochowały się te siódemki przede mną w tej zdrapce. I ostatnia gra czternasta. Też niestety nie mamy wygranej. Ja nie mogę, tylko boom wygrywa teraz, nie? <laughs> Dobra, ostatnia zdrapka, mamy playbooka. No to zaczynamy. trzydzieści trzy, dwa, siedemnaście i dwadzieścia jeden. No, niech coś wpadnie i troszkę podreperuje budżet, będzie miło. dziewięć, trzynaście, trzydzieści jeden, szesnaście. Jest siódemka, moi drodzy. No super, w końcu się udało. Wow. Kolejna liczba to cztery, dwadzieścia, dziewiętnaście, trzydzieści cztery i, i sześć. Także tutaj mamy tylko jedną wygraną, ale myślę, że tym razem sobie zostawimy na koniec. Przechodzimy do rubinowej. Tutaj portfel, zegarek, worek. Tutaj jeszcze szminka, korona, złoto i pierścionek, czyli na rubinowej nie ma żadnej wygranej. Kolejna strona. Tutaj mamy dwie siódemki, więc to za mało. Gra kolejna, mamy też dwie siódemki. Gra trzecia, tutaj tylko jedna. Gra czwarta, tutaj mamy trzy siódemki. O, jest wygrana. Dobra. W kolejnej grze nic. Gra szósta. Tutaj też nie, bo jest tylko jedna. I gra siódma. Też tylko jedna. Szukamy par. I nie mamy na razie nic. Dobra, gra druga. Gra trzecia. Też niestety. Gra czwarta. Pusto.
Gra szósta tak samo. Gra siódma, ósma i gra dziewiąta. Też nie ma, to na razie tylko dwie wygrane. No to tutaj się już zadzieje pewnie na tych dwóch stronach ostatnich. Także drapiemy. Tutaj niestety nic. Ok, gra druga. Też nie. Gra trzecia. Czwarta. Dwie korony, ale to za mało. Tutaj tak samo. Gra szósta. Dwa prezenty. O, tutaj mamy trzy perły, czyli jest trzecia wygrana dopiero na całej książeczce. Tutaj mamy czwartą wygraną. I gra dziesiąta. Też nic. No dobra, no to teraz mamy ostatnią stronę. Mamy pięć, trzysta pięćdziesiąt tysięcy. I tutaj takie grubsze foty. No i zostaje nam perła do znalezienia. Jest tak lustro, jest złoto. Tutaj mamy perłę, czyli jest piąta wygrana. Tutaj jest szósta wygrana. Szminka, korona i pierścionek. Dobra, no to wydrapujemy nasze wygrane. Mamy tak pod siódemką pięć złotych. No to niestety Playbook przyniesie tylko zwrot, ale dobre i to. Tutaj mamy też pięć złotych. Na ametystowej nic nie było. Tutaj mamy pięć, czyli piętnaście, dwadzieścia złotych i dwadzieścia pięć i trzydzieści. Także jeśli chodzi o drapanie, to wszystko. Fajnie, że coś się udało odzyskać. Zapraszam na podsumowanie. No i tak, moi drodzy, wygrane mieściły się tylko w dwóch zdrapkach, ale na szczęście obie przyniosły po trzydzieści złotych, czyli no z osiemdziesięciu pięciu sześćdziesiąt się udało wyciągnąć, więc myślę, że nie jest najgorzej. A też fajnie było podrapać taki miks siódemkowych zdrapek. Jeszcze raz wszystkim bardzo dziękuję za oglądanie i za doping, bo to jest naprawdę najważniejsze. Fajnie, że jesteście i chciałbym, żeby było Was jak najwięcej. Dobrze, to jest wszystko na dzisiaj. Na kolejnym odcinku zapraszam Was na taką małą premierę zdrapki Czas na kasę. To będzie zdrapka za złotówkę. Myślę, że parę sztuk sobie podrapiemy, a normalnie dołożymy je po prostu do jakiegoś miksu zdrapek, no bo zdrapki za złotówkę no jakoś tak, jakoś dużych wygranych się nie spodziewam. Także no do następnego odcinka. Cześć!